A propos, a propos debuffów, a propos debuffów. <laughs> Pojawiła się bardzo wesoła akurat tabelka związana z najbardziej szanowanymi, yy, najbardziej szanowanymi na przykład yy, zawodami i tymi najmniej. I teraz sobie to prze, yy, przeanalizujmy. No najlepsze to są, wiecie, strażak, ratownik medyczny, pilot samolo- samolotu pasażerskiego, najbardziej, najpozytywniej oceniane, pielęgniarka, lekarz, strażnik graniczny. Nie wiem, dlaczego strażnik graniczny jest tak nisko, ale dobra. Farmaceuta, aptekarz, jest git. Górnik? No, no kogoś tutaj po... że, że górnik jest szanowany. To, to, to jest strasznie roszczeniowe dziadostwo. Profesor uniwersytetu? No drugie, drugie akurat roszczeniowe dziadostwo. No ale dobra, no niech, niech będzie, ale strażak jak najbardziej zasłużony. Natomiast najgorsi, najgorsi to może dziesiąte miejsce, minister, dziewiąte senator R P, <laughs> trener biznesu i coach. Ósme. <laughs> Na siódmym pracownik infolinii call center. Znaczy, oni są bardziej wkur... ale z drugiej strony, no, no nie winiłbym ich. Tak? No, no, no trafili do chuj roboty. Oni wiedzą, że są w chuj robocie. No dajmy, dajmy im spokój, tak? Rekruter H R-owiec. Dobra, to jest gówno kompletne. Nie szanuję. Jak ja słyszę tylko, że ktoś jest H R-owcem, nie mam, nie mam zamiaru ab- absolutnie nawet koło takiej osoby siedzieć. Radny gminy. Czyli kolejny polityk. Europoseł! Kolejny polityk. Poseł na Sejm R P. Trzecie miejsce. A kto jest gorszy od polityka? YouTuber! Drugie miejsce i na pierwszym influencer. Znaczy, <laughs> mnie to absolutnie nie dziwi. Naprawdę, nie dziwi. I obstawiam, że, że was też to nie dziwi. Znaczy ogólnie ta tabelka od kilku dobrych lat się pojawia. Mniej więcej takie zestawienie co roku się pojawia. No jak widać w dwa tysiące dwudziestym piątym i dwudziestym czwartym, no influencer, youtuber <laughs> nadal na podium. Nadal na podium. Pierwsze nie zawiodło? No tak, no. <laughs> Mnie ogół-, mnie najbardziej y, zawsze y, bawi, y, za każdym jednym razem bawi, jak ktoś zaczyna pi-, że o, y, praca influencera jest taka ciężka, albo youtuber to jest taki straszny zawód, okropny, takie pecie jeden z drugim. Dostajesz pieniądze nieadekwatne do swojej roboty.
Zamknij mordę i przestań się użalać nad, nad sobą. Naprawdę, to są, to są dwa, w cudzysłowie, zawody, które są przepełnione ludźmi, którzy są absolutnie upośledzeni społecznie, niedorozwinięci też w bardzo y, wielu aspektach, są roszczeniowi, są ogólnie wkurcy i są nieprzyjemni, no i są zwyczajnie stuknięci. Zwróćcie uwagę, ilu, ilu ludzi przykładowo z tej sfery to są jakieś totalne oszołomy, że o, bo wiecie, bo ja akurat na terapię chodzę, a bo ja mam akurat depresję, albo yy, nie wiem, yy, ja mam jakieś traumy związane z tym, że mi wyświetlenia teraz spadają. Jakbyś jeden z drugim zap... na całą rodzinę, mając najniższą krajową, to byś wtedy zobaczył, czym jest tak naprawdę ciężkie życie. Niewdzięczny śmieciu. Ataki paniki, ta fobię społeczną. Jak ja słyszę fobię społeczną, że ktoś ma fobię społeczną, takie... Mam wtedy taką ochotę, taką osobę ochotę porwać i wrzucić na przykład do jakiegoś konwentu. W środek tłumu. Autentycznie. Nie wiem, ktoś mówi, ja mam fobię społeczną, ja, ja boję się ogólnie y, zatłoczonych miejsc. To ja bym wziął takiego delikwenta za włosy, ciągnąłbym go przez kilka województw i sru. W środek akurat kompleksu na Pyrkonie. Baw się dobrze. Inspirowka mi się aż przypomniała. <laughs> No tak. H R, mój ulubiony powód braku pracy. Nie no, H R-owcy... Inaczej, no H R-owcy to, to jest, to jest taki rodzaj podludzi. Mniej, inaczej, H R-owcy dla mnie to, to są jak strażnicy miejscy i ciecie w Lidlu. Ludzie, którzy myślą, że, że są kimś i są chociaż, chcą chociaż uszczknąć odrobinę jakiejkolwiek władzy. Nawet tej urojonej. Jesteś gorszy od posła? Wiem. Wiem, ale wiesz, co mnie akurat ratuje? To, że jestem tego świadomy i pluję na, na swoich kolegów po fachu. No, Spysiu moment, Spysiu moment. A gdzie streamer? O dziwo nie ma. Chyba że to jest akurat podpięte jako influencer, co też by się jakoś tak średnio yy, z tym, z tym łączyło. No ale powiedzmy, ale powiedzmy, że ja też jestem influencerem, bo, bo daję jakiś influence, wpływ na was. No to, to dobra, no to powiedzmy, że to jest ten gówniany zawód. By the way, nie wiem, czy słyszeliście akurat, że są plany wprowadzenia akurat do K R S-u oficjalnie zawód influencer. <clears throat> Także taka ciekawostka.